Moja muzyka niesie ze sobą wiele radości. Jest przede wszystkim jej zadaniem jest zmusić ludzi do zabawy. Moje początki właściwie wywodzą się z muzyki dyskotekowej, gdzie tworzyłem piosenki no, do tańca. Z tego co pamiętam, szybciej uzyskałem sympatię moich odbiorców w Stanach Zjednoczonych niż w Polsce. W każdym razie starałem się potem to nadrabiać. Myślę, że teraz na dzień dzisiejszy chyba mi się to udało. Ta muzyka jest popularna przede wszystkim w kręgu ludzi, którzy lubią dobrą zabawę, taniec.